Poranne pytania w sobotę kłania się Wojciech Jermakow, a naszym gościem jest dzisiaj prezes Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego, pan Robert Zalewski. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
W przeszłości długoletni policjant związany z pionem prewencji, ruchu drogowego, również między innymi zastępca szefa olsztyńskiej policji. Kary czy edukacja? Pytam teraz szefa Polskiego Związku Motorowego w regionie. Co jest skuteczniejsze w zaprowadzaniu porządku na drodze?
Zależy dla kogo, ale ja bym powiedział i kary, i edukacja. I tego, i tego nam brakuje.
Nie ma pan wrażenia takiego, które możemy czasem odnieść, że mamy taki cykl przykry medialny. Jest tragiczny wypadek spowodowany na przykład przez pijanego kierowcę albo na przykład przez kierowcę, który pędzi 200 na godzinę. Po drodze jest zamieszanie w mediach, pojawiają się politycy, mówią o podnoszeniu kar, zmienia się jakiś przepis, jeden, drugi, a później wszystko wraca do pierwotnego stanu.
Tak, bo to jest bardzo trudny proces, to żeby go wdrożyć w życie, to od zdarzenia to jest nieraz lata upływają. My byśmy chcieli, ale czy narzędzia mamy takie, które skutecznie doprowadzą do tej nieuchronności kary?
Mówi pan, że i kara, i edukacja. To jeśli chodzi o pijanych kierowców i ich liczbę na drogach. No, chyba każdy wie, tutaj edukacja już nie ma pola na edukację. Każdy wie, jak to jest groźne.
Tak, tylko edukacja też jest potrzebna dla otoczenia tych ludzi, których może musimy po prostu izolować. Czy poprzez wsadzanie ich do więzień? Nie wiem. To jest bardzo skomplikowany proces. Natomiast musi sobie otoczenie też uświadomić, że żeby nie było tego przyzwolenia, ale bardzo często niestety ono jest.
To nie moja sprawa, nie będę dzwonił, jedzie sąsiad, jedzie kuzyn, wstał od stołu, nie zadzwonię, bo nie będę się mieszał?
Tak, albo z uśmiechem, no dobrze, niech se wychodzi, niech wsiada samochód i jedzie, przecież to on tylko jedzie, a nie ja.
A może to jest kwestia tego, że po prostu policjantów jest za mało, zwłaszcza na drogach bocznych, zwłaszcza w gminach, powiatach, gdzie człowiek wie, że jak będzie sobie jechał gdzieś powoli, to raczej szansa na spotkanie patrolu jest niewielka.
Pewnie liczba policjantów to też jest jakiś wymiernik, ale niektórzy mówią, ale czy mamy żyć w państwie policyjnym?
No i ja bym chciał, jako człowiek, który chce bezpiecznie się poruszać po drodze, żeby tych policjantów było nieco więcej w regionie.
Tylko że to jest już zadanie dla społeczeństwa, bo to społeczeństwo musi określić, ile ich ma być i jak mają być skuteczni, a nie sami policjanci, bo oni nie kreują tej rzeczywistości. To my musimy odrobić zadanie.
I to społeczeństwo też wybiera polityków, głosuje w wyborach.
Tak.
Proszę powiedzieć z ręką na sercu, jako były policjant zajmujący się również ruchem drogowym, jako członek Polskiego Związku Motorowego, politykom zależy na bezpieczeństwie na drogach?
Myślę, że tak, chociaż proces jest dosyć skomplikowany, no żeby on był właściwie przygotowany i wdrożony, no to wymaga determinacji. A często jest tak, że ta determinacja na początku jest duża, a potem wchodzą nowe rzeczy, które też są do rozwiązania i też to robią politycy. I wtedy już tego czasu trochę mniej jest.
Ale jak popatrzymy sobie na kampanie wyborcze, czy te parlamentarne, czy te lokalne, samorządowe, kojarzy pan polityka, który w ostatnich samorządowych wyborach mówił, a ja chcę, żeby mniej ludzi ginęło na szesnastce, a ja chcę, żeby piesi w Olsztynie byli bezpieczniejsi.
Nie. Nie, dlatego że myślę, że tematami, które w tej chwili nas bardziej elektryzują, są takie, które i społeczeństwo elektryzują. No i myślę, że ten czas, że przy granicach mamy wojnę, no to niestety myślę, że to w dużej mierze determinuje, a to też jest bezpieczeństwo.
Ale nadal mamy niestety statystycznie większą w cudzysłowie szansę paść ofiarą kierowcy szalonego, pijanego w mieście, niż doznać jakiegoś zagrożenia militarnego na ten moment.
Tak, myślę, że na dzień dzisiejszy oczywiście, że pewnie na drogach więcej ludzi ginie niż w jakichś konfliktach, ale jak ten konflikt miałby przyjść do nas, no to już w tym momencie już to będzie skala nieporównywalna.
A może politycy nie chcą rozmawiać o tym bezpieczeństwie na drogach, bo musieliby swoim wyborcom powiedzieć, ale my wam podniesiemy mandaty, ale my wam trochę utrudnimy życie. I politycy się tego boją?
Myślę, że tak, chociaż nie zapomnijmy, że w 2021 roku wreszcie nastąpiła ta ingerencja w tą wysokość mandatów, no i jakby to nasze przekonanie, że to muszą być niezmienne, no zostało złamane. I teraz myślę, że dużo łatwiej jest już od pewnego pułapu korygować to, co może wtedy było zbyt nisko wycenione, o tak bym powiedział.
Ówczesna władza się odważyła, efekt pozytywny jest.
Jest, oczywiście, że tak. Dlatego, że pamiętajmy, że my też się uczymy na otaczającym nas świecie i w innych państwach niekiedy za pewnego rodzaju zachowania są drakońskie kwoty, które musi obywatel ponieść. Warunek jest, to musi być obywatel, który korzysta z pełni tych wolności i dobrobytu, bezpieczeństwa, no bo na tych, co łamią wszelkie zasady społeczne, jest ciężko, ciężko znaleźć taki złoty środek.
No właśnie, pan mówi złoty środek, ja bym powiedział jakiś bat, jakiś przymus na ludzi, którzy, możemy powiedzieć, że trochę żyją poza systemem, no bo jeśli ktoś nie ma prawa jazdy, ma orzeczone 2, 3, 4 zakazy, Jeździ, tak, samochód nie ma OC, nie ma przeglądu.
I więcej, dożywotnie.
Co, nie ma dla niego kary?
Tak, tylko trzeba sobie uświadomić, że ta kara musi być wprost zapisana w ustawie, żeby organy, które są upoważnione do ścigania, żeby nie miały skrupułów, że od tego pułapu dopiero możemy rozmawiać o karze dla takiej osoby. No bo jak jest duży wachlarz możliwości, no to może się okazać, że ktoś się zastanawia, czy od razu z najwyższej półki mu dać.
No ten ktoś to będzie sędzia najczęściej.
Na przykład.
Sędziowie mają takie miękkie serce, czy to prawo jest tak źle napisane według pana?
Nie, chyba biorą wszystkie okoliczności, no jak po zbadaniu tych wszystkich okoliczności nieraz się serce łamie, bo może to dopiero pierwszy raz popełnił, albo może ma dzieci na utrzymaniu, może jakieś inne ważne względy, nie wiem, zdrowotne. No i biorąc te wszystkie aspekty, nie zawsze jest taka oczywistość, że powinniśmy już temu człowiekowi powiedzieć, już dla ciebie szans w tej chwili już nie ma.
Ale czwarty, piąty zakaz, a człowiek dalej jeździ pijany, no to tu chyba trudno znajdować okoliczności łagodzące.
Myślę, że tak. Prawo powinno być korygowane, bo przecież można zapisać, że jeżeli mielibyśmy zastosować kolejny zakaz wobec takiej osoby, okej, zastosujmy, ale na przykład wyrok już nie jest w zawieszeniu, tylko do odsiadki.
To kiedy by pan wsadzał tych ludzi do więzienia? Po pierwszym złamaniu zakazu?
Nie, to myślę, że to społeczeństwo musi tą granicę wyznaczyć, chociaż ja uważam, że jeżeli komuś już daliśmy czerwoną kartkę, no to poza czerwoną kartką to już jest tylko jakaś realizacja tej czerwonej kartki.
No właśnie, trafiasz do więzienia i być może społeczeństwo tego by oczekiwało. Mówimy też o edukacji. Zima, śnieg zamknięty, znaczy otwarty dla ruchu, ale pusty parking zamkniętego sklepu marketu. Gdybym zapytał pana 2-3 lata temu o to, kiedy był pan szefem policji w Olsztynie, no to usłyszałbym po prostu to, co mówią policjanci, że nie można i za to należą się mandaty często wysokie. A jako prezes zarządu okręgu PZM, co pan powie?
Szanujmy własność czyjąś też. To jest czyjś parking, który został przez tą osobę swoimi kosztami zorganizowany w innych celach niż cele na przykład driftowanie po tym parkingu.
Ale ja pamiętam lat temu 20, kiedy trochę mniej siwych włosów miałem i byłem młodym kierowcą i zdarzyły mi się takie wyczyny, to interwencja policji najczęściej polegała dosłownie na pogrożeniu palcem i pan policjant powiedział, niech pan już jedzie do domu spać i pan tu się nie wygłupia. A przez 20 lat doszliśmy do momentu, kiedy za to są wysokie mandaty i rzecznik policji wysyła film od razu do telewizji. Dobry kierunek?
Myślę, no tak, tylko że myślę, że musimy sobie uświadomić, że tych Okazuje się, że jest dużo więcej. No i przy częstym łamaniu tego prawa okazuje się, że przeszkadza to nie tylko tym, którzy mieliby korzystać z tego parkingu, ale dla ogółu społeczeństwa jest to nieakceptowalna sytuacja.
Ale to znowu, jak sięgnę pamięcią wstecz, 20 lat temu w Olsztynie imprez amatorskich dla kierowców, którzy nie są zawodowcami, nie są zawodnikami, nie mają rajdówek, a chcą swoimi prywatnymi samochodami gdzieś się legalnie pościgać, było dużo więcej.
Tak, to prawda, ale to też wynika trochę z popytu. Jeżeli jest duże zapotrzebowanie na to, to kluby PZMotowskie bardzo chętnie organizują to. Natomiast myślę, że niektóra część społeczeństwa doszła do wniosku, że jednak jest fajnie, jak dzisiaj wymyśliłem, że za 2 godziny się spotykamy.
Spadło zainteresowanie przez lata?
No to zorganizować, żeby było bezpieczne, żeby było legalne, jest niewykonalne, żeby w 2 godziny to zorganizować. Natomiast jak już są zorganizowane, no to myślę, że wszyscy nie.
Trzeba się zapisać.
No właśnie. A niektórzy mówią, a to dużo kosztuje. No wpisowe od 200 do 400 zł kosztuje, ale jest bezpieczny tor, jest miejsce wynajęte, zapłacone, jest organizator, który nad tym czuwa, nad tym bezpieczeństwem. Nie wszyscy mówią, że no ale to nie cool.
<laughs> To nie jest cool. Dziękuję bardzo. Prezes Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego Robert Zalewski był naszym gościem.
Dzięki.